Słuchaj, będziemy tam w minutę, ja tylko idę coś ściągnąć z mojej lufy.
O, chyba może powinieneś założyć w takim razie. Jak już jedziemy na taką akcję.
To załóż, że coś... Nie, nie, nie. To jest na specjalną akcję.
No, to szybciutko.
Zaraz jestem.
Cześć!
Cześć.
Co tam?
Ściągaj spodnie. Do środka, ściągaj spodnie i do środka.
Rączki do góry!
Co celuj?
Dobra,
U! Dobra, może załóż.
La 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 la!
Pan... Pan.
Nie, nie. Dobra, łysy, łysy, łysy.
Halo? Halo?
Słuchaj, Maja, daj mu gnata.
<laughs> Załóż spodnie, bo mi zaraz lufa.
Zaraz mu druga stanie.
Ty, killer, wiesz, gdzie się zatrzymać?
No.
To mam założyć, czy mam założyć?
Przy słupie tam, w prawo
Nie
Załóż, bo będę
jedziesz?
założyć.
strzelał.
Za mostem przy słupie, pamiętasz?
Zamek się popsuł. Halo. No, zobacz no.
No. No dobra, jedźcie tu i tak, nie? Wie gdzie.
Policja przyjechała, nie mamy nic, chłopie.
No wiem, no dobra, to powiedzcie, że nie wiem, wymyśl coś. My tu czekamy na pozycję, jak coś, to możecie przyjechać.
Mhm. Dobra.
Pomożemy wam, jak tu podjedziecie, no.
Dobra. No, zgodzimy się na wolny odjazd.
No dobra, to jeszcze chwilę tam nam zajmie, no bo tam się coś popsuło w środku i...
A ile macie ten?
Popsuło się coś w środku.
Jeszcze tutaj, że tak powiem, pieniędzy do obrabowania?
No właśnie mówię, że się popsuło.
No.
Ty ile tam jest do obrabowania jeszcze?
No, z 15 minut roboty i później, ja nie wiem,
No on wolny jest, no.
czy nie wychodzimy już, bo to już jest... Tak?
Dobra, wychodzicie za minutę i macie jechać cały czas prosto, aż dojedziecie do tunelu. Tam na sam koniec będziemy czekać, dobra?
Mhm.
Dobra.
Dobra.
Gówniak!
Co?
No wychodź!
Moment, siku robię.
Teraz!
No, ze stresu.
Chodź!
Już idę.
Celuję w nią, panowie, celuję. Cały czas.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Gonią nas?
Faktycznie, no jadą.
Uderzył mi w sterzak.
Co to jest za plan? Halo?
Podjedzie po ciebie gościu w Ferrari. Wsiadasz i on zwiewa cię.
Słuchaj, a nie chcemy naszym pomóc, bo tam już leży jeszcze Rudy chyba, czy ktoś.
Mamy... Ricky wziął jedną osobę i mamy jakiegoś łysego od Rudziksa.
No ale Rudziksa nie mamy.
Wiem, kogo wziął Ricky.
Ricky wziął killera, jeszcze Rudziks.
Zaraz tam wracam.
Dobra, no ja też mogę wjechać, ja dwóch położyłem psów, możemy tam wjechać.
Spokojnie, ciebie zgarną najpierw, żebyś ten, potem ja tam wjadę po Rudziksa. Nie ma tak.
Dobra, niech jedzie półwyspem, ja wyskoczę z krzaka, jak będzie przyjeżdżał.
Mhm.
Dobra, czekam.
Niebieska fura nasza wsiada, jedziemy ich porobić.
Dobra, to przyjechaliście obok mnie. Wracajcie.
Dobra. Mnie trochę prędzej wysadzisz.
Ręce do góry!
Nie mogę wstać w własnych siłach.
Ręce do góry!
Ręce, ręce.
Nie mrugnij!
Ręce, Menek.
Nie ruszać się, mamy waszego!
Panowie, jestem ranny, proszę mi nic nie robić.
Celujemy do waszego! Mam go na muszce! Możemy wszystko bez przemocy rozwiązać. Panie medyku, jak z tutaj z poszkodowanym? Panie medyku!
Ja się boję, ledwo co zipię.
Do nas, do nas, policjant, do nas podchodzi do medyka! Policjant Bielondyn! Po Londyn do nas podejdź! Nie chcemy, żeby nikomu stała się krzywda.
Celuj do niego, chodź czeka.
Strzały jakieś! Strzały! Co to za strzały? Policjanci zginą zaraz, nie chcę im krzywdy robić.
Ręce, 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 ręce.
Medyk, pomóż mi.
Ręce.
Opatrunek.
Co oni kombinują?
Plecami, proszę.
Skójcie go, skójcie.
Komu, halo?
Mów na radiu, żeby nie strzelali. Nie chcemy, żeby nikomuś krzywda się stała więcej.
Kto potrzebował ten opatrunek? Halo?
Ja.
Tutaj nie strzelajcie.
I morfinę, bo nie przeżyję.
Jezus Chrystus, tu nie miało być rozlewu krwi.
Nie strzelaj, bo grozi, że zginiemy.
Przez radio mówi.
Niech oni też nie strzelają, bo do naszych funkcjonariuszy strzelają.
To kto to strzela?
No ja nie wiem, tam ja to jestem tutaj.
Kuj go.
Jezus.
O, razu lepiej. O!
Weszło?
O!
Pan poczeka, pan stracił też dużo krwi. Tutaj biję panu welfon i podłączę krew.
Dobra.
Kto strzela, niech nie strzela, bo tu się krew poleje zaraz.
Mogę się biegać? Albo chodzić przynajmniej?
Niepotrzebnie.
Tak, tak.
W górze trzyma?
Pożyczę sobie pistolecik, co?
Skuję pana na moment, przepraszam.
Chyba wyboru nie mam, nie?
No...
Nie noś przy sobie tyle gotówki.
Nie ma pan wyboru, ale to...
No to był na prezent, który został mi trochę, ale no dobra.
To też się przyda.
Moja karta?
Pewnie.
Dobra, muszę to
Numer do każdego policjanta jest też
Można się wodą
opatrzyć szpitalu.
przydatny.
poczęstować?
W sprawach negocjacji przyszłych.
Za dużo jej mi nie zostało.
Pan da radę wsiąść do karetki, czy mam tutaj panu pomóc?
Po co panu takie...
Nie, nie, ja raczej będę jechał tu z kolegami.
No dobrze.
Co takiego?
Wezmą mnie do weterynarza.
Dobra, brudnej mu nie będę brał. Wsiadę, wsiadę.
Jedźmy, jedźmy do tego weterynarza szybko.
No jedziemy.
Przepraszamy za kłopot. Bez rozlewu krwi teraz później się już udało się to go... No i bardzo dobrze. Znaczy to taki no, wiesz, bez planów w zasadzie.
Na spontanie.
No.
O Boże.
Uważaj, uważaj, trzymaj się!
Oła, oła. A nigdy więcej nie prowadzisz.
O, ty miałeś prowadzić. Tu nas nie znajdą. Słuchaj, ja tym autem drugi raz jadę. Nie znam się na nim.
Ja pierwszy.
Nic nie napisała mi, że idzie spać? Serio?
Ale jedziemy naokoło.
Co za babsko. Brzuch ją bolał. IC czy OOC? Ha!
Ale przypał.
IC był montaż, a OOC w ciąży zaszła.
Halo.
W szpitalu leży, wiesz? W szpitalu leży i czekam na niego.
Wyjdzie z tego?
No czekam, aż O, czekaj, bo przyjechali moi. Czekam, aż wyjdą, wyjdzie policja i po prostu ten. Postaram się do medyka zagadać, wiesz. Czekaj, przez telefon gadam.
Dobra, dobra, 70 tych było patyków.
No gin, gin. Nie do ciebie gadam, uspokój się. No.
Kto się pruje?
No, kto się może pruć, kurwa?
Łysy czy killer?
No, <laughs> to drugie.
No a to miał być zaklepany przecież.
No ja nie wątpię, no. Nie, no coś na pewno się znajdzie, jakiś bentek, to wiesz, bez stresu.
Oj, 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 oj. A Panamerkę macie jakąś?
No mamy 2000, 2 miliony 100 w tamtym salonie.
Aha, aha, 2 miliony 100. Mhm. Rozumiem, rozumiem. Mhm. Aha. 2 miliony 100, tak?
No, to już ci mówię po zniżce.
A to ze zniżką?
No już po zniżce.
A, już po zniżce. Nie, no to wiesz tam. Nie ma tragedii niby, nie?
No niby nie, no. Jak masz to, czemu nie?
A tam gotóweczką taką i tamtą i tak w dwóch, trzech ratach.
To niewykonalne, na tą chwilę przynajmniej.
O Jezus.
No masz. Dobry.
Autko to niebieskie?
A to niebieskie nie wiem, myślałem, że pan o to czarny pytał.
Nie, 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 to niebieskie.
Nie, to niebieskie tu stało już.
Nie wiem, jakiś pan był i szedł w tamtą stronę jakiś czas temu.
Mhm. Jakiś pan Patryk Dahamer chyba, z tego co widzę tutaj.
To nie wiem, no, nie miałem takiego klienta dzisiaj, ale tak jak mówię, z tego co kojarzę, to wysiadał z samochodu i szedł w kierunku Ammunition.
Mhm, dobra, zabezpieczę to auto.
Proszę bardzo.
Oj,
O.
O!
przepraszam.
No panie, kurwa, dopiero pomalowałem. Ja wiem, no.
Przepraszam.
Zaraz wracamy.
No spoko.
No, może tak być.
Całkowicie na amen?
Mhm.
No jajce co robisz?
Znaczy raportem policyjnym, nie?
2,5 miliona w piach?
Nie no, 5000 to muszę zapłacić, żeby odzyskać, ale.
Dobrze, dobrze. Przyjechaliśmy, pomogliśmy, no.
Wiesz, co zrobiłem? Tak.
No. <laughs>
<laughs>
<laughs> Co ty przejeżdżasz po mnie?
Co?
Moja ręka sztywna, dobrze, że proteza to nie człowiek.
To chłopa protezy, ty przecież wiem.
No dobrze, ma protezy, nie? No tak.
Parzaka zrobię.
Ty, ale wiesz, że tego się nie da ten zeżreć?
<laughs> Wiem.
Żeby ci tak przy majce nie pękła.
Ja, nie ma co pęknąć, nie?
Bez gumy?
A jak?
Nie boisz się?
Boję. Rodzina Alfonso. To mi się podoba. Mandarynkę sobie zerwę. Czemu noga?
O. Chciu. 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 Puch. Ty. Spadino. Dawaj to auto. Chciu. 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 Killer zdradziłeś? Puch. Puch. Puch.